Szanowni Państwo, idea zorganizowania takiego powiatowego kongresu sportowego już dużo wcześniej zaistniała w naszej, w naszej świadomości i ten pomysł narodził się, można powiedzieć, na początku tejże kadencji. O tym rozmawiałyśmy z panią marszałek wtedy. Ale czas pandemii, później czas ten wojenny, troszkę odłożył w czasie właśnie nasze dzisiejsze spotkanie. Ale cieszę się, że do tego doszło, że możemy się tutaj w takiej wspaniałej, pięknej rodzinie sportowej powiatu węgrowskiego spotkać, żeby pokazać, ile dobrych, pięknych rzeczy dzieje się w różnych dyscyplinach na terenie naszego powiatu. I w tym sporcie dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych.
Wielu przyjaciół, zwłaszcza związanych z siatkówką. Witam serdecznie. Tu skromnie z tyłu usiadł Jarek Miałkowski, szef Mazowieckiego Związku Piłki Siatkowej. Przed laty na meczach w Węgrowie nauczył mnie Jarek miłości do siatkówki i tak podpatrywałem Nikę Węgrów i, i, i Państwa sukcesy, małżeństwo Państwa Kupisz. Zresztą dzisiaj będzie mi niezwykle miło. Widzę Państwa, siedzicie razem, przekazać odznaczenia ministra sportu za, za tą działalność. Szanowni Państwo, dziękuję za obecność panów burmistrzów, wójtów, pani starosta, pani starosta, bardzo dziękuję za, za te informacje, które pani przekazała. W telewizji, jak słyszymy o sytuacji w Europie, na świecie i w Polsce, to zwykle słyszymy w ostatnim czasie najróżniejsze albo kłótnie, albo złe informacje w związku z wojną, albo jakieś spory polityczne, ale warto pamiętać, że ta przestrzeń jakby medialna, która mówi nam ciągle o różnych negatywach, nie jest do końca prawdziwa, nie odzwierciedla do końca rzeczywistości, w której żyjemy. Możemy cieszyć się też różnymi pozytywnymi wydarzeniami. I tak, proszę Państwa, jeżeli budżet państwa polskiego wzrósł na przestrzeni kilku lat z dwustu kilkudziesięciu miliardów do ponad sześciuset miliardów, no to możemy cieszyć się, że Polska budowana jest sala sportowa, hala sportowa, to w każdej gminie, w każdym mieście, w każdym województwie, każda jest, wygląda inaczej, to jest inny pałac. Ale to powoduje, proszę Państwa, ogromny wzrost kosztów. Wpadliśmy na pomysł zaproponować dwa wzorcowe projekty. Jeden Powierzchnia boiska do piłki ręcznej, drugi powierzchnia boiska do piłki siatkowej i w podobnej technologii w całej Polsce, tak żeby skorzystać z tych samych materiałów budowlanych, albo takich samych raczej, dokładnie takich samych materiałów budowlanych, żeby powielać ten sam projekt, nie przepłacać za odrębne projekty nie, i firmy, żeby wykonawcze wielokrotnie powtarzały ten sam obiekt. Oczywiście to jest dedykowane do małych miejscowości i średnich miejscowości, nie do wielkich miast, gdzie na ogromnym wypasie gigantyczne hale powstają z widowniami. To jest dedykowane do małych i średnich miejscowości. Nie ma powodu, żeby tutaj, prawda, było w tym coś złego, że w dwóch gminach powstaną identyczne, identyczne obiekty. Uważamy, że to mocno zaniży cenę wykonawstwa, materiałów, projektowania.
Sport i praca z młodzieżą jest jedynym, może nie jedynym, ale skutecznym remedium na odciągnięcie młodzieży od komputera i od <clears throat> i stworzenia pewnej alternatywy, alternatywy na zdrowe, patriotyczne wychowanie. Więc e, szeroko apeluję do samorządów, wójtów, starostwa o to, żeby wspierać sport młodzieżowy w szczególności, żebyśmy budowali taką infrastrukturę i społeczną, i infrastrukturę organizacyjną, żebyśmy tworzyli jedną wielką sportową rodzinę. To buduje, buduje taką społeczność lokalną i jako prezes jednego z największych związków sportowych.
Zawodniczki, które występują na tym poziomie, no muszą przygotowywać się do gry dziesięć, dwanaście, piętnaście lat, żeby móc prezentować taki poziom. Są to zawodniczki bardzo rzadko z jednej miejscowości, z reguły jest to cała Polska, aczkolwiek w naszych barwach na pewno pani senator i pani starościna rozpoznały zawodniczki z naszego siatkarskiego ośrodka szkolnego, gdzie stawiały pierwsze kroki i teraz kontynuują karierę w naszym klubie, z czego bardzo się cieszymy. Jest też Iza Banachnik, która jest z nami od początku, Węgrowianka, i najnowszy nasz nabytek z naszego terenu, Julia Okulus, która jest uczennicą drugiej klasy.
Rozwoju tej dyscypliny, oprócz pracy kilku nauczycieli wychowania fizycznego, niektórzy nie pracują już, było to, że powstały obiekty sportowe. Hala sportowa przy szkole podstawowej numer dwa, w gimnazjum, czy przy liceum, można powiedzieć, rozpoczęła ten, tą drogę, w której w tej chwili po prostu jesteśmy. Praca przez te piętnaście lat przyniosła duże efekty. Czym jest unihokej? Unihokej jest dyscypliną halową najszybszą, podobną do hokeja, tyle że gra się piłeczką i kijami węglowymi, pięciu zawodników plus bramkarz. Gra jest bardzo dynamiczna, bardzo szybka, wymagająca wielu umiejętności.
Prezesom, działaczom, Wszystkim tym, którzy pracują z dziećmi, z młodzieżą na rzecz upowszechniania sportu, ale przede wszystkim na rzecz rozwoju młodych ludzi. Bo, Szanowni Państwo, wszyscy sobie zdajemy sprawę, że po okresie lockdownu w sposób szczególny trzeba zwracać uwagę na ten rozwój fizyczny młodych ludzi, bo ciężko ich jest teraz odciągnąć od laptopów, od smartfonów. Nauczyciele to podkreślają, rodzice też się z tym borykają.
Rolę koordynacyjną nad całością sprawuje Zarząd Powiatowy Szkolnego Związku Sportowego. Praca zarządu koncentruje się na organizacji Igrzysk Młodzieży Szkolnej w systemie współzawodnictwa sportowego szkół podstawowych i szkół ponadpodstawowych. Realizacja kalendarza imprez sportowych. Nasza praca polega na realizacji oto tego kalendarza. Rokrocznie on się powtarza, zmieniają się tylko daty, przy których następuje. A tak mamy kalendarz, który opracowujemy rokrocznie na początku września, zatwierdzamy i później jest realizacja.
Kogoś kogo znasz tylko z T V, on mówi ci, jak żyć, lecz ty wiesz lepiej. Jesteś bohaterem na zawsze. Walczyłeś dla nas, jesteś bohaterem na zawsze. Prawdziwy bohater ma moją twarz. Mija czas, znów kolejne rozstania. Gdzieś na skraju drogi pośród pól. Wszystko bierze zwycięzca albo nic. Tak mówią inni, lecz nie ty. Pokochać i żyć, mieć w życiu cel umiałeś. Każdy bohater ma swoją twarz. Jesteś bohaterem na zawsze. Walczyłeś dla nas, jesteś bohaterem.
Krok na świecie tym są takie dni, gdy niebo wykryto mały krok. To był strzał, to jest szał, to jest sport, to sport. Utwór, utwór, przeżyjmy to jeszcze raz. Każdy wie, każdy wie, każdy kto wie, to znaczy to, zerwać się z nim to. Świat jest grą, take is play, graj, graj, play, play.